W związku z tym mam takie pytanie, skoro pani tak mówi o tym wszystkim, to chciałabym zadać takie pytanie.
Tak? Tak.
Pan dyrektor Skowronek jest już tutaj dyrektorem, zdaje się, od lutego, czy no już tam nie pamiętam, mniejsza z tym. W tej chwili jest zatrudniona żona pana dyrektora Skowronka na oddziale wewnętrzno-kardiologicznym jako koordynator.
Tak.
Proszę mi powiedzieć w takim razie, jak pani sobie wyobraża załatwienie jakiejkolwiek sprawy obiektywnie na naszym oddziale, skoro jest to małżeństwo i naprawdę w naszym oddziale się to odczuwa. Proszę mi nie mówić, bo ja pracuję na tym oddziale, ja to słyszę od y, sierpnia, jest atmosfera fatalna. Proszę mi, y, koleżanki tutaj są na, z oddziału wewnętrznego i proszę mi, żeby potwierdziły, czy to jest prawda, czy nie.
I czy to jest zgodnie z prawem?
Jest konflikt interesów.
Tak, ile jest wypowiedzeń złożonych przez pielęgniarki Pani o tym wie?
Ale, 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 ale proszę Państwa,
Ile wypowiedzeń jest?
Czy to nie jest sprawa starostwa?
Zatrudniane są pielęgniarki z zewnątrz, które nie mają zielonego pracy, o pracy na przykład na oddziałach.
nie. Ja chcę, odpowie- chcę odpowiedzieć Pani.
Tak.
Chcę odpowiedzieć Pani. Istnieje w regulaminie organizacyjnym szpitala, że oddziałami mogą kierować ordynatorzy bądź koordynatorzy. Jest taki zapis.
Oddziałami, ale nie całym szpitalem, tak jak to robi pani Skowronkowa.
Jeżeli, jeżeli, ale chwileczkę, ja, proszę Państwa, ja bardzo proszę Państwa o jedną rzecz. Skupiajmy się na konkretach i kompetencjach.
To są konkrety.
I konkrety.
To są konkrety, pani starosto.
Więc jeżeli ta pani według pana rządzi całym szpitalem i wydała zarządzenie i się podpisała, proszę nam to zarządzenie dostarczyć.
Nie, no proszę.
My to zarządzenie i my wtedy wdrożymy.
A, no chyba pani żartuje, no. A czy pani wie, co pani mówi? No przecież to jest słowo przeciwko
To są rozporządzenia
Ale,
słowu.
ustne.
No ustne są zarządzenia i może, i mogą być.
ale, ale, ale,
I wchodzą w życie, te ustne
Twierdzi pani, tak jest.
ale proszę Państwa, znowu wracam do punktu wyjścia.
właśnie.
Ja rozumiem, że Państwo, pytam, a dlaczego? Może odpowiedzmy sobie na takie pytanie. Dlaczego tyle lat, co słyszę, jeszcze nie będąc w samorządzie, każdy dyrektor, który przychodzi do szpitala, ma, mają pracownicy uwagi. Dlaczego na konkurs, bo to było postępowanie konkursowe, jeśli chodzi o koordynatora oddziału wewnętrznego, nikt się nie zgłosił z Państwa. Czy Państwo jako związkowcy poszliście do pani doktor jednej, drugiej, która pełniła kiedyś obowiązki ordynatora? Czy poszliście i powiedzieliście, proszę pani, będzie konkurs, bardzo byśmy chcieli, żeby pani przystąpiła.
Tak, byliśmy, prosiliśmy niejednokrotnie.
No więc jeżeli ta pani odmówiła, no to proszę się nie dziwić, pani czy pan, że dyrektor, ale chwilka, dyrektor działając zgodnie z prawem, on
To teraz pan ma tam cierpieć.
Powołuje swoją
nie, on zorganizował postępowanie konkursowe i jeśli się zgłosiła tylko ta pani i spełniała wymogi.
Ale jaki, ale jaki był konkurs? O, o czym pani mówi? O czym pani mówi? Jaki konkurs był?
Gdzie ten konkurs?
Proszę Państwa,
Możemy jakiś mieć też dowody podpisane?
proszę Państwa, dziwię się, że organizacje związkowe działające w szpitalu nie wiedzą, że istnieje strona internetowa szpitala i gdzie są ogłaszane wszelkie informacje o konkursach.
Podpisane dowody. Nie było konkursu.
Dziwię się.
A kiedy była aktualizowana ta strona właśnie?
I odsywam, ale proszę Pani, to nie jest pytanie do mnie.
No proszę pani. No.
No ale strona, a mówi, że jest strona, to powinna być aktualna.
Proszę, proszę sobie, proszę sobie. A, a kiedy
Dobrze. Y,
No.
Pani ostatni raz
Czy my możemy teraz,
Pani starosto,
zaglądała na tą stronę?
teraz chwilę oddać?
chwileczkę.
Sposób zachowania naszej pani koordynator. trzydziestego września odbyło się spotkanie e, naszych salowych i sanitariuszek z panią ordynator. Gdzie w życiu z żadnym ordynatorem prowadzącym oddział takiego spotkania nie mieliśmy. Teraz naszły jakieś dziwne czasy, że takie spotkania się odbywają. E, przede wszystkim moje koleżanki, które pracują na noce, bo o to się przede wszystkim rozchodziło, że pracują na trzech oddziałach, e, poprosiły wręcz panią ordynator o to, żeby powróciło to do starego systemu, żeby każda salowa czy sanitariuszka pracowała na swoim oddziale, czyli my na internie, na dziecięcym i na ortopedii. Pani ordynator, cytuję, również powiedziała coś takiego. A kto was będzie utrzymywał? Kto będzie za to płacił?
Proszę Państwa, ja powiem, ja powiem tak. Zdajecie Państwo sobie z tego sprawę, albo i nie, bo może, może, może aż tak się głęboko nie zagłębiacie, że są oddziały, które przynoszą straty, są oddziały, które przynoszą zyski. O co chodzi? Nie zysk, bo ja nie lubię tego słowa zysk. Dla mnie ważne, najlepiej to by było, żeby to się zamknęło na zero, bo nie jest szpital po to, żeby, żeby, żeby zarabiał jakieś duże pieniądze. I teraz proszę Państwa, czy, czy ktokolwiek z Was kiedyś pomyślał o tym? Fakt, że to nie zależy od Was, bo są, jest ordynator, jest dyrektor, można powiedzieć, jest oddziałowa, są osoby, które zarządzają. Ale czy ktoś powie, pomyślał sobie o tym, że tam na tym drugim oddziale ludzie też ciężko pracują? Ja powiem o ortopedii. Fabryka. Ile, ile można cały czas, przepraszam za wyrażenie, ale jeśli chodzi o y, ilość osób, ale chwila. I to są, i to fabryka powiedziane w, w tego słowa znaczeniu, że tam jeden y, pacjent odchodzi, drugi wchodzi, cały czas coś się dzieje. Obłożenie na oddziale jest bardzo duże. I teraz tak, i teraz tak, i teraz mamy, yy, jest duże w sensie, ja mówię, jeśli chodzi o operację.
Tak, czyli przynosi zysk. Tak, na pewno ten oddział przynosi zysk w porównaniu z interną, na której leżą przede wszystkim
Tak, i teraz
To jest inna specyfika oddziału.
osoby, tak, to jest
Specyfika oddziału.
właśnie, i, i, i dokładnie, i, do, i, i dokładnie, i teraz, i teraz Państwo, Dobrze.
bardzo ciężko chore, wymagające opieki, gdzie my naprawdę nie ma personelu, żeby osiem Pacjentowi czas.
Znam internę, pracowałam. Są inne oddziały. Jest ginekologia, jest chirurgia, gdzie tych pacjentów jest naprawdę mało. I teraz wasi, czy, ale czy wy wiecie o tym, że wasi koledzy właśnie z, z, z ortopedii, z innych oddziałów, z interny mówią w ten sposób.
Bo jest duża rotacja, kobieto, pacjentów.
Dlaczego te stawki mają być jednakowe? Przecież my stajemy właśnie i się, cały dzień jest, są, są operacje.
To dołożyć nam pracy, pracy na trzech oddziałach za te same pieniądze.
Tak, ale, ale widzi pani, dlaczego ja o tym mówię?
Tak jest, tak. To jeszcze do tego dostaniecie w nagrodę.
Ja dlatego mówię o tym, ja dlatego o tym mówię, że dla państwa, yy, i to rozumiem, jest tu i teraz mój oddział, moja, yy, moja komórka, w której pracuję.
Tak. Mhm. Jeszcze jeden oddział. Mhm. Nagroda. Nieprawda.
Ale dla szpitala to jest całość. I teraz pani któraś mówi, wypowiedział umowę. A być może, ja nie wiem, wypowiedział umowę, a może nie wypowiedział, nie doszły do mnie takie sygnały. A być może ma, jest, ale chwila, na jakiś lokal, czy aptekę, czy, czy laboratorium. A być może, że jest, powiedzmy, ma wiedzę, że są zainteresowani inni, którzy przystąpią do przetargu, może dadzą więcej. Ja tego nie wiem.
Tak. Państwo Skowronkowie wymyślili.
Dobrze, pani starosto, proszę nam powiedzieć.
Ale, ale, ale proszę Państwa, ja tego nie wiem i, i proszę też, no jakby z nas
Ale
A proszę nam
zrozumieć.
może pani nam
Ale...
powiedzieć, jak funkcjonował szpital od pierwszego stycznia do sierpnia?
dać dojść do słowa. Powiedz.
Jak funkcjonuje?
Czy y, salowe nie robiły tego samego, co robią w tej chwili?
Dyrektora nie mieliśmy wcale.
I pracowały na swoim odcinkach.
Proszę Państwa, przysłaliście do nas pismo o dodatki covidowe. Ja od razu mówiłam, oczywiście byłam źle postrzegana, bo ja mówiłam, proszę Państwa, ja byłam w kontakcie z dyrekcją. Dyrekcja stawała pod pewnym takim problemem, bo mówią tak, tak jest nieprecyzyjny zapis, że my nie wiemy. Rządzo, yy, przepraszam, przepraszam, ministerstwo wydało yy, takie, nie wiem, rozporządzenie czy ustawę bez doprecyzowania. I teraz dyrektor mówi tak, pani starosto, ja bym dał wszystkim, nawet, ale chwilę, ale chwilę, ja
Pani starosto, są szpitale, gdzie
ale proszę
Tak.
salowe dostawały pieniądze od dyrektora.
pani, ale pani, ale, ale pani posłucha, pani posłucha.
Wszystkie.
I dyrektor mówi tak, ja dla świętego spokoju dałbym wszystkim, tylko o co chodzi?
Mhm.
Jest niesprecyzowane, pan dyrektor dzisiaj da, a za dwa, trzy miesiące przyjdzie kontrola z N F Z-u i powie nie, nie, nie,
Ale
Dobrze, mówi pani o
panie
w innych
pieniądzach
tak?
szpitalach dostały, a to u nas nie dostały
covidowych. Owszem, dostaliśmy,
Ale widzicie państwo, i co się stało?
tylko. No co pani opowiada?
Gdzie jest, jest, jest,
ale dostaliśmy pieniądze covidowe. Dlaczego nam zostały wliczone w dodatek?
ale proszę państwa, znowu, jeżeli pani uważa,
No właśnie. No.
Dobra.
że włączenie pieniędzy covidowych jest, jest złamaniem
Normalnie nie mogę. Mamy, wyjdziemy.
Ale nie, my mówimy naprawdę o rzeczach takich, które
prawa, proszę to napisać. No kurczę, no ludzie,
Pani Starosto, tą sprawę będziemy jeszcze w Narodowym Funduszu Zdrowia wyjaśniać na pewno.
No, no i o to chodzi.
Jest jedna sprawa, może ja w tej chwili powiem. Pani mówi tak, wszystko ładnie, pięknie. Ja widziałem się z panem dyrektorem, yy, no po prostu tak yy, właśnie przed tym wypłatą tych, jeszcze przed robieniem list yy, pracowników, list covidowych. No i pan dyrektor nawet poprosił panią Kasię, żeby przyszła, mówi, yy, powiedział w ten sposób, dostaną wszyscy, dostaną wszyscy, są listy porobione, jest tam, nie wiem, trzy czy cztery listy porobione, wszyscy dostaną. Pytam się, czy na pewno, mówię, bo jest taka możliwość, że po prostu jeżeli się przedstawi, tak, czyli możemy dostać. Pan dyrektor powiedział, że jest możliwość i
Wszyscy pracownicy
wszyscy pracownicy praktycznie dostaną. Co się okazało? Okazało się, że pan dyrektor kłamał. Kłamał. Dostały tylko i wyłącznie osoby pracujące na kowidzie,
na internie.
Ale nie tylko.
na, na covidzie, a przede wszystkim kto? Lekarze.
trzydzieści minut wystarczyłoby.
Ale słuchajcie, też jest jedna zasadnicza rzecz.
Lekarze. Posłuchajcie, i co, o co chodzi?
Wszystkie płacowe sprawy, wszystkie powinny być uzgadniane z organizacją związkową.
Tak, to
To nie jest tak, że pan dyrektor robi sobie, jest to prywatny folwark i on sobie decyduje, Kowalski dostanie tyle, Malinowski tyle.
dokładnie.
Ale w tej chwili, Danusiu, tak jest.
Jest ustawa, no to dlatego to są, to są sprawy, mówimy na konkretnych przypadkach, ale, ale to jest pewien problem, który trzeba rozwiązać, czyli problem cały czas te, tej rozmowy i, i, i przekazu odpowiedniego i współpracy. No jak może być, że albo ustalone stawki, no sam sobie ustala te stawki, gdzie jest, czemu ze związkami zawodowymi pracownicy nie wiedzą jakie, no to jest...
Ja prosiłem parę razy pana dyrektora właśnie o, yy, o F zero jeden, właśnie o, o yy, sprawozdanie, tak? No jeszcze, jeszcze za doktora Schenka. Yy, nie dostanę tego. Nie dostanę tego, dlatego że tam jest yy, po prostu, myśmy trochę chyba za dużo widzieli zdaniem pana dyrektora. Mało tego, bo yy, mówię, yy, ja parę razy tam próbowałem się z panem dyrektorem spotkać, dzwoniłem, to mogą sekretarki potwierdzić, mówiły, że pan dyrektor nie ma czasu, nie ma czasu.
Przy współpracy i uzgodnieniu ze związkami zawodowymi.
Chcieliśmy nie tutaj mieć spotkanie, tylko chcieliśmy się spotkać, nawet, nawet y, tylko i wyłącznie z panem dyrektorem jako y, przedstawicielem związ- związku. Chciałem umówić takie spotkanie. Pan dyrektor nie ma czasu dla nas. Robi, robi naprawdę to, co chce, uważa, że szpital jest jego własnością, takie mamy wszyscy zdanie, zresztą cały personel, cały personel. Jego własnością. Nawet ostatnio pani, Sko- pani Skowronek była u nas na ortopedii na górze. Stałem w drzwiach i co było? Ja mówi, że tutaj, a, szukamy na COVID.
Na COVID. Ja mówię, to proszę, mówię tam do pani oddziałowej, ja się nie muszę pytać. No to ja bardzo przepraszam, jeżeli jest tak w ten sposób powiedziane, ja się nie muszę pytać.
To jest pani ordynator,
A jeżeli nawiązując jeszcze do kowida, to ja jestem, y,
Pani ordynator interny.
Innego, innego oddziału w ogóle.
obawiam się tylko tego, kto będzie sprzątał po tym covidzie, bo to y, u nas zostajemy nieraz na nocy i nie ma kto sprzątnąć worków covidowych, zmyć po covidzie podłogi. Także to też jest ogromny problem.
Jest dobra organizacja pracy.